Cześć, dzisiaj czwartek rano. Zimno, ale patrzę, lodu nie ma. Nie zamarzło. Koło 0 stopni mamy. A, ale łódka zamarzła. Tutaj mamy tak, zabudowa do Iveco, do zrębki, tylko że będę musiał dostawić jeszcze siatkę o mniejszych oczkach, dosztukować, bo no za dużo będzie w kosmos wylatywać. Tam jest przednia ściana, tutaj prawa, lewa strona, czy lewa, prawa. <clears throat> Kurczę, niby trochę, ale to trochę nam tutaj zeszło z tym. No ale już jak będzie trzeba jechać. Ty co, nawet nie wstaniesz się przywitać? Dobra, teraz tak, co tutaj? Tutaj podłoga do odkurzenia, bo to jeszcze te siatki później prostowałem, bo po spawaniu nam ściągnęło. To wczoraj przed malowaniem musieliśmy tutaj parę tych młotków sprzedać jednemu bokowi. Tu mam tak na tapecie sprawa, która się ciągnie od zeszłego sezonu grzewczego. Łożyska na pompie z kotłowni. Łożyska gdzieś były tu, kurczę. A, tu leżą, o. Jakieś takie. Piorun wie co to, kurde, jakieś 6203. <clears throat> Muszę zmienić łożyska. Rozmontowałem. I teraz tak się zastanawiam, czy to kurde do kabiny wpakować i tego, i światło może tu zapalę, bo to ponuro tak. No, tu szafka niezamknięta. Bo to ciekło, lało się tu przez dławicę. Dławica jest sznur łojowy do zrobienia. Nowa uszczelka, bo uszczelka nie tyle do uszczelniania, tylko akurat trochę jest potrzebna na dystans, żeby odsadzić wirnik od obudowy. Tu jest przytarte, bo to mówię, to tam jakieś filmy z wiosny. O, tam jest takie wydarte. Tamten pierścień to jest z brązu. Tutaj to.
Tu jest o, kołkowany. I to jest tak, że to idzie. O, tutaj też widzicie to darło. Udało się ściągnąć w jednym kawałku, bo to żeliwo. No i nie ma jak tutaj ściągaczem podejść, ale grubo zasikałem WD i było. Dobra, teraz tak jeszcze tutaj. To tam tylko zeskrobię, żeby łożysko zeszło. Tutaj jest z nierdzewki, czy no nie wiem co to, chyba z nierdzewki tulejka na gorąco nasadzana. Po niej chodzi tutaj dławica, znaczy jest tutaj zaciskana. Wżery jak nie wiem. Zobaczę, albo znaczy muszę w piwnicy patrzeć tam w tych klamotach, gdzie tam wszystkie pompy leżą, bo być może mam nowe takie na zamianę. To bym tam podgrzał, ściągnął na gorąco nową, wpuścił i już by było bez roboty. A jak nie, no to tutaj chwycę w tokarkę i jakoś to tutaj stoczę, spoleruję, żeby to nie było takie kanciate. Bo tu mówię, tu idzie dławica, tu są takie pierścienie ze sznura łojowego. Ten sznur też już twardy jest. Muszę wymienić, też nie wiem, czy mam. O, widzicie? Takie coś jest. Ale tu już widzę, ja to robiłem, bo normalnie to... O, kurde, no właśnie. <clears throat> Sznur łojowy i grafit na nim. To zawsze ręce świntuszy. Silnik. Nie wiem, czy też z piwnicy jakiegoś wirnika nie szukać, bo co? Przy demontażu było dobrze. Tylko że jak on tutaj stał, to suwmiarka mi tutaj na wirnik, znaczy na wirnik, na stojan spadła. Tak patrzę, w którym to miejscu tutaj jest. Gdzieś tutaj, kurczę, załadowałem. Tu, o. Nie wiem, czy to kurde go tylko tu jakąś żywicą zalać, czy co. Tu jest taki trochę dziabnięte. Niby nie widać, ale no piorun wie i to mówię, kurczę. Z ręki mi wyleciała suwmiarka, spadła na uzwojenie tu od stojana i się trochę tam ten lakier zdarł i nie wiem, czy to będzie dobrze. Dobra, to jest to. Tokarka zdechła. I to zdechła poważnie. Muszę ją poskładać. Znaczy już działa, tylko że to no ciekawostka taka, ale to mam tu te klamoty, mam stare. Dobra, to też wam pokażę co się tutaj stało, bo <clears throat> ja poszedłem na łatwiznę.
No i nie ogarnąłem. Później tam którąś niedzielę, chyba teraz to była niedziela, kolega elektryk do mnie przyjechał, co mi ją tutaj do kupy zmontował od tej strony elektrycznej. No i tylko było daj mierniki. <laughs> Od razu wyszło, co jest nie tak. Chociaż to mówię, no dziwaczne strasznie to zachowanie było i kurde, no dobra. Będzie o tym to nagram. Tu próbowałem takie lampy, wiecie, te kurde chińskie, tylko że to wszystko zmokło. Mówię, one takie kurde, co to za akusy tutaj siedzą, ale nie wiem, co to takie kurde, ani ile to ma volt. Lampa, która na dworze ma być i zobaczcie, jak to wszystko pordzewiałe, wody pełno w środku. Tutaj cały też za tego <clears throat> zakwitło, no wiadomo, to takie tam na tego, na tydzień czasu, żeby świeciło, to działa. Dobra, biorę się tutaj za coś do roboty, albo idę pierwsze do piwnicy szukać tych tulejek i może gotowe te pierścienie mam do dławicy, a jak nie, no to kawałek sznura łojowego. Ja to takich małych przekroi nie mam tam, jakieś kurde grubaśne mam, to będę musiał z tego rozpleść i zrobić tutaj, o, bo to wszystko jest do wywalenia stąd. Sztywne, podsuszone, bo to ja już nie pamiętam ile. <clears throat> Znaczy w DTR-ce te pompy to są Leszno, leszczyńska fabryka pomp, pompa PJM. Model to nie wam nie powiem, bym musiał sobie pomierzyć, bo to jest, no nie pamiętam teraz. 0,35 jest silnik kilowata i one w DTR-ce mają tam bez kapitalnego remontu kilkanaście czy ileś tam tysięcy godzin. U mnie to tam na podchowalni chodzi non stop i na wylęgarni. Nie zaglądam nawet do nich, raz kiedyś tam, ale dobra. I to też ja nie robię, tylko <clears throat> wożę do ujścia do takiego pana, co mi to zawsze tam ogarnia. Przy okazji, bo on specjalista jest od tych takich zatapialnych dużych pomp górniczych, takie co wiecie, z kablem całe do wody się wrzuca, takie żeliwne dwie mam. Kiedyś jeszcze aluminiową, taką dużą też miałem pożyczoną i no on to tam głównie tym się zajmuje remontami, a te to tam dla niego też żaden problem. Dobra, idę kopać za tymi tulejkami, może znajdę. Na razie.
No, ja już z czeluści przepasnych piwnic wróciłem. Wygląda na to, że wszystko jest. Worki to myszy pożarły. Ale tak. No, Belor materiał. Nie wiem, co to za materiał Belor. Tu mam jakieś jeszcze pojedyncze. No, te to są mięciutkie, nie pękają. Do dużej. To jest tutaj do tego. Czekajcie, czekajcie. No. Tak, kilka takich pierścionków się wstawia w to. I później jest to, muszę też doczyścić, bo to jest mosiężny ten dławik. Kurde, no nie wiem, czy to nie włączyć, zmontować piaskarki. Dobra, czyli tu jeszcze zapas tych dławic mam. Znaczy dławica jest to, tutaj jest to uszczelnienie do dławic. I teraz tak, mam też, aha, bo tu są te duże, dobra. To te duże niech sobie idą tu. Dwa odrzutniki z demobilu, bo tu między silnik a pompę na wirniku musi być taki ten, że jak woda z dławicy kapie, to żeby nie szło po ośce do tego, <clears throat> do tej części elektrycznej. To jest taki odrzutnik, że siłą odśrodkową wodę wywala na zewnątrz i musi kapać, bo ta dławica bez smarowania wodnego by się spaliła, twarda zrobiła i w ogóle by się lało, jak nie wiem. A chyba jest, że tam kropla na minutę, czy dwie krople na minutę. Trzeba tak, nie można za mocno tego dociągać tu. Nie widzę, co pokazuje, muszę kamerę gdzieś na statyw, bo do imadła przyczepiłem, a zawadza mi ten wirnik. I tu są dwie śrubki, którymi się, mówię, reguluje ten docisk tego dławicy. Oryginalną mam tą tulejkę. Takie coś to jest. No i to mówię, ona tu zamiennie na to musi przyjść, że starą, no chyba, że jeszcze mówię, zobaczę, bo i tak wsadzę sobie to w tokarkę. Kłem podeprę, nakiełek jest tutaj i tak lekko tylko spróbuję tutaj te osady wszystkie, zobaczę, może. A jak nie, no to wstawię nową, to mówię, to nie wiem co to, nie mam tu kurczę magnesa żadnego, nie widzę. Bo nawet nie wiem, czy to jest, ale śrubokręt chyba się, muszę zobaczyć tylko jakimś namagnesowanym śrubokrętem właśnie.
A, dupa tam. Dobra, i jeszcze ze starych zapasów łożysko Bułgaria. No widzicie, bułgarskie łożysko też 6203. Z wierzchu takie, no trochę wilgoć tam jak w piwnicy, no to, a to w palcach mogę wytrzeć. I zrobimy w ramach testu, to damy to starodawne, chociaż fabrycznie nowe, leżak taki piwniczny. To dam od tej strony, bo tutaj jest łatwiej zdemontować i wymienić, a to nowe dam tutaj i zobaczymy, jak wiadomo, na jednej ośce taką samą ilość obrotów zrobią i będzie wiadomo, które się prędzej wysypie. Dobra, to chyba na tyle. Tu jeszcze mam uszczelki. Jakieś kurcze, nawet nie wiedziałem, że to no pewnie z nową pompą jakieś tam przyszły te pod ten z tej strony i z tej tutaj mam wyciętą. O, właśnie, tu jest model pompy 60 PJM 120, nie, 65. 65 to jest wylot, a 120 to teraz ja, czy wlot, nie pamiętam. Któraś z tych tutaj średnic. No te 120, nie wiem, musiał w katalog patrzeć, to kurde tych mądrych książek tyle leży, że to po to leżą, żeby tego wszystkiego w głowie nie trzymać. A to już mówię tu w dwóch palcach to nie mam tak siły, ale to już mówię, pompę to przecież tak darło, że to u sąsiadów było słychać, jak była włączona. Dobra, no to chyba się wezmę za robienie tego, tylko jakoś tu kamerę muszę ulokować. Cześć! Słyszycie? W pompie się łożyska kończą. Dobra. A tu takie grube przygotowania. Dwie brechy. Wciągarka. W zawiesie. I to jeszcze nie koniec. Dzisiaj krucjata będzie. <coughs> Mógłbym ciągnikiem jechać, ale pojedziemy samochodem. W piecu nie palę. Wyłączony jest kocioł. Pompa tylko chodzi. Ale mamy -7, kurde. Że to tak na pograniczu. Mam nadzieję, że mróz odpuści.